No kurwa, tamtemu to by podszedł i bym mu tak kurwa w ryja.
No.
Ty skurwysynu.
Widzisz? Ten se miejsca szuka, gdzie tu ma wjechać, a ten go jeszcze będzie, bo za wolno jedzie.
No szukał gdzie mu wjechać, a ten mu chuj. No.
No debil nad debilem, no.
No wyjechał i przez to mu podjechał i stanął mu przed tym.
No bo to jest, wiesz, ukarać go musiał, że on za, go spowolnił.